Uprzejmie zapraszam Państwa do wysłuchania utworu pod tytułem Ojczyzna w wykonaniu pani Salomei Pletenickiej.
Jest takie miejsce na ziemi, dokąd myśl moja stale płynie, gdzie zegar wciąż wybija mojej młodości godzinę. Tam każda pięść ziemi kryje wspomnienia chwil trudnych i miłych. Tam miasto i dom mój rodzinny, tam przodków moich mogiły. Ojczyzna to słowo święte. Ojczyzna najdroższe z miejsc. Ojczyzna to kraj moich marzeń. Ojczyzna to dni moich kres. Ojczyzna to dzieci z wrześni. Ojczyzna to żołnierz AK. Ojczyzna to sierpień i grudzień. Ojczyzna to ty i ja. Są tacy ludzie na świecie, których myśl z moją myślą się splata. Naszym marzeniem to kraj, gdzie zwyczajem jest troska o brata. Tam każde dziecko jest nasze, a starzec szacunku doznaje. Tam serce tłocze odpocznie, kres swej wędrówki poznając. Ojczyzna to słowo święte.
Ojczyzna najdroższe z miejsc. Ojczyzna to kraj moich marzeń. Ojczyzna to dni moich ręk. Ojczyzna to dzieci z wrześni. Ojczyzna to żołnierz AK. Ojczyzna to sierpień i grudzień. Ojczyzna to ty ja.